Pamiętaj, że kontrolowanie się jest bardzo ważne, ponieważ my jako ludzie mamy tendencję do takiego szukania po prostu coraz więcej, że nasza taka jakby granica się poszerza i po prostu pragniemy coraz więcej i więcej i wiadomo, to może być trochę pozytywne, ale w głównej mierze jest to negatywne i tak może być z jedzeniem. Na przykład dzisiaj zjemy cztery bułki, na przykład kolejnego dnia już byśmy chcieli na przykład cztery i pół, potem kolejnego dnia pięć, sześć i tak siedem i tak bardzo często potem rodzi się z tego problem. Tak samo może być na przykład z serialami czy z graniem w gry, że na przykład dzisiaj pogramy godzinkę, jutro już byśmy chcieli półtorej, dwie, trzy i wiesz, i tak po prostu lecisz aż do takiego ekstremum, można powiedzieć. I teraz tych pozytywnych rzeczy, że na przykład będziesz chodził na siłownię i wiadomo, najpierw, nie wiem, piętnaście minut, dwadzieścia, trzydzieści i tak samo, coraz jakby więcej. Tak samo może być z nauką, więc możesz wykorzystać to w pozytywny sposób, ale też rób to z głową, aby się na przykład nie przeciążać i robić wszystko, a nie na przykład tylko jedną rzecz i potem tak jakby nic. Więc najlepsze, co możesz zrobić, to na przykład rozpisz, co musisz zrobić w ciągu dnia. I tak samo właśnie z jedzeniem i nie takie typowe liczenie kalorii, tylko po prostu ustal sobie granice, ile musisz zjeść albo ile byś chciał zjeść i po prostu nie więcej, nie mniej, ponieważ serio, my mamy takie tendencje jako ludzie, że po prostu chcemy więcej i więcej i wiadomo, to może być negatywne, to może być pozytywne, jednakże no najważniejsze, co musisz zrobić, to po prostu być świadomy i zacząć kontrolować siebie poprzez właśnie pisanie, czy możesz nawet po prostu mówić, ile na przykład chcesz zjeść, bo często my tego nie doceniamy, że na przykład mówimy do siebie, że dobra, dzisiaj na przykład chcę zrobić to, to i to i na przykład potem podczas robienia tego będziesz mówił do siebie i możesz pomyśleć, że rozmawianie ze sobą jest takie dziwne, ale jeśli używasz to do planowania swojego dnia, ulepszania się, czy po prostu pamiętania o różnych rzeczach, jest to oczywiście bardzo normalne, a nawet wskazane po prostu, aby twój mózg był cały czas w ruchu, abyś nie zapominał rzeczy, bo pamiętaj, że im więcej coś powtarzasz, tym po prostu to wchodzi szybciej do twojej głowy. Więc jest to bardzo ważne, więc pamiętaj, aby to robić i się nie bać. I często jak jesteś wśród ludzi, możesz po prostu szeptać, nie ma żadnego problemu, ale głównie co najlepsze, co możesz zrobić, to po prostu pisanie i wpisz tam dosłownie wszystko i pamiętaj, aby odkrywać siebie i pamiętaj również, aby siebie kontrolować i często pamiętaj, że działanie z planem jest lepsze niż działanie bez planu, więc naprawdę zacznij działać na spokojnie, małe kroki i wszystko będzie dobrze. Ja dziękuję za wysłuchanie, cześć.